Proszę, pierwsze oznaki zimy, ciepło jak diabli. A tu już przypominają drogowcy, że może będzie zima. Co prawda przez wiele lat. Jezu, jaka cisza jest piękna. Już jest po 7. W Polsce chyba już jest ciemno o 7. A tutaj dopiero słońce się za chmurami tam skryło. Ale tutaj no jest niesamowite. Niesamowita cisza, którą przerwie zaraz samolot. Tylko gdzie on jest? Bez okularów to będzie problem, ale coś tu widzę. No nie wiem, jak to wyjdzie, bo ta kamera też już widzę zaczyna odmawiać mi posłuszeństwa. O, mówię, taka wrzutka. Kurczę, sam nie wierzę, że już tyle czasu człowiek tu spędził. No jednak trochę się przyzwyczaił do innych klimatów. A znowu taki film o niczym. Jakby historia zatoczyła koło. I znowu mam. No to taka maszyna wbija po prostu, takie robi jakby dziurę, dołek i pyk. A później chłopaki nieraz biorą te, wyrywają i sobie szpady z nich robią, walczą. Parę lat się w ogóle nie przydały te patyki, bo śniegu co kot napłakał było. Chciałem tam taką samotnię nagrać swoją, pokazać, gdzie sobie chodziłem. Fajne miejsce było, ale niestety nie puszczę tego, bo... Ale pięknie niebo. Przynajmniej nie pada. Nie puszczę tego, bo muszę zmontować w innym sensie to tam nagrać. Pokażę sobie i ogółowi. O, fala. Tam kiedyś nagrywałem na tym. Na tym wzgórzu.
No mówię, tyle lat, człowiek, wszystko się pozmieniało. Fabryka gwoździ też się pozmieniała. Ale kiedyś to tak było <laughs> nie, inaczej tak. I to nie jest gadanie jakiegoś starego wapniaka, którzy zawsze wapniaki mówią, że kiedyś było lepiej, a teraz jest gorzej, ale rzeczywiście nie było to wszystko takie jakby odhumanizowane. Nie było się jedynie, też trochę było się takim trybikiem z czterocyfrowym numerem, ale no jeszcze było z kim pogadać. Ale teraz to już kompletnie tylko z komputerem można sobie pogadać. Chcąc załatwić jakieś sprawy, są jacyś ludzie w biurze, ale to takie wszystko niekompetentne. Porażka. No oczywiście to nie jest powód, dla którego ja odchodzę, nie? To byłaby głupota, bo nie ma od tego ucieczki, od takiego korporacyjnego świata, w którym człowiek jest tylko trybikiem. Firma powstaje oczywiście po to, żeby zarabiać, a nie po to, żeby cackać się z ludźmi, wiadomo. Tam jedzie jakiś ten, to nie będę nagrywał tam. No ale jednak człowiek by chciał jednak być traktowany właśnie jak człowiek, a nie trybik w tej korporacyjnej maszynie. O, pojechał tam, dobra. W tej korporacyjnej maszynie i niczym więcej. O, tu proszę. Stara Scania. No to też starą Scanię targa. Ale chyba starsza nowszą. Albo to jest z tej samej serii, nie wiem. Na razie nie pokazuję. Coś za mną jedzie. Fajny taki stary Merol. Zabytkowy. No a tutaj no taka malutka firma. Jest taka budowlana. Fajnie jest na przykład po takim całym dniu jeżdżenia. No to fajnie tak się po prostu przejść, wyluzować, no ale tutaj nie zawsze jest taka pogoda, która jakby temu sprzyja takim Takiemu wyzerowaniu się. <laughs> Fajnie te słupki wyglądają. Tak. O, jest ich trochę. To jest tak jak z tym kawałem, co tak Indianie zbierali chrust, a inni myśleli, że zima będzie sroga, bo już 3 lata zbierają. A oni po prostu na każdą zimę zbierali chrust. I tu na każdą zimę te kijki wbijają. I od wielu lat zimy nie zaczarowali. No, tam gdzieś dalej w górach czy za miastem, no to już rzeczywiście to się przydają te kijki. Znaczy głównie to chodzi może nawet nie o samochody jadące, tylko o te pługi odśnieżne, żeby w skały nie walnęły, odśnieżając, no bo one jakby pierwsze na pierwszej linii frontu są. No dobra, kończę tutaj smęcenie, bo wiem, że to tylko dla mnie ma znaczenie. O, mi się rymło nawet. Kończę smęcenie, bo to ma tylko dla mnie znaczenie. No, może moja żona sobie to obejrzy też się z jakąś tam przyjemnością. Co ten jej mężuś robi po pracy? A nie chodzi do żadnych kochanek, tylko o, takie głupoty kręci. Dobra, <laughs> żeby za dużo nie powiedzieć. Starczy.